Hej, cześć, witajcie z tej strony znowu OliTroli, a dzisiaj opowiemy sobie pokrótce o najciekawszych, takich fajnych prezentach dla prawdziwej Zaczniemy od najtańszego do najdroższego, skończymy na kwocie tysiąca złotych.
Hi Bestie.
Jeśli macie propozycje na swoje prezenty dla HYPEBEAST, coś co wy byście chcieli dostać, to napiszcie to w komentarzu, a na pewno przypnę wam serduszko i na pewno też komuś pomożecie, kto będzie szukał jakiegoś prezentu, a nie znajdzie go w tym filmie. Zacznijmy w sumie od takiego dość niestandardowego prezentu, którego raczej się nie spodziewaliście. Jest to e, kominiara, ja tutaj mam białą, tam widać w tle e, czarną. Czemu akurat kominiara i czemu akurat dla streetwearowca? Dlatego, bo tak jak we wcześniejszych odcinkach powiedziałem, można zrobić sobie takie fajne przypinki. Co prawda wtedy kominiarka się troszkę psuje, ale na pewno jest na to wiele sposobów na to, żeby ogarnąć te przypinki. Przyczepiacie sobie i macie. Możecie sobie logo sławnej marki jakiejś zrobić e, i tu przyczepić. Co jest w tym fajnego? To, że na przykład jak przyczepicie sobie e, tutaj, prawda? Tutaj sobie przyczepicie i to zawiniecie, to przez dziurę w ustach powinno wam wystawać to coś, co sobie nakleiliście. Tak jak tutaj mamy i to można wtedy założyć jako czapkę. Ja czapek nie, nie zakładam zbytnio, bo wyglądam jak jakiś przychlast, ale no. Yy, dlatego yy, kominiarka, koszt takiej kominiarki może być do chyba do pięćdziesięciu złotych była najdroższa z tego co widziałem. Ja swoją kupiłem za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt chyba, czy coś w tym stylu, yy, więc moim zdaniem to był mega fajny zakup. Biorę ją na dwór po prostu, jak jest mi zimno, to ją zakładam i serio tak ratuje życie, jak jest ci zimno i po prostu sobie zakładasz kominiareczkę i już jest ci ciepło, więc to była pierwsza pozycja. Zapraszam do kolejnej. Na kolejnej pozycji mamy skarpety. Czemu skarpety? Ponieważ skarpety jest to coś takiego, co naprawdę mało osób zwraca na to uwagę. Spójrzcie do swojej szafy i zobaczcie, jakie macie skarpetki. Ja się przyznam, że mam głównie czarne i dziurawe, więc skarpetki może to nie jest jakoś, jako taki cały prezent, ale jako jakiś kawałek prezentu to jest na, naprawdę bardzo spoko. Na przykład dla kolegi z klasy na Mikołajki kupujecie skiety e, Supreme, tak jak jest z tyłu, nie widać tego, bo są białe na e, białym tle, e, ale no tutaj macie, proszę kupić skarpety e, Supa. No nie wiem w sumie, czy to jest opłacalne, ale to jest siedemdziesiąt dziewięć złotych za takie skiety Supa z Match Shopu. Takie skiety Supa albo inne skarpetki, bo nie wszystko musi być markowe. Możecie kupić właśnie takiemu koledze za, no tak na prezent na Mikołajki klasowe na przykład. A skarpety zawsze się przydadzą. Pewnie widzicie na swoich przykładach, sprawdźcie w szafie, jakie macie skarpetki. Też widziałem u e, założyciela marki dwa tysiące pięć, u Mikołaja. Bardzo się serdecznie, Mikołaj, pozdrawiam e, z tego miejsca, jeśli to oglądasz, że ciekawe używał skarpetek, ponieważ nosił skarpetki i to była główna część fitu, bo nosił sandały i do tego skarpetki i o dziwo nie wyglądało to źle, ponieważ skarpetki miał pod kolor całego fitu i przez sandały to wystawało i w sumie jedną parę butów miał i parę par skarpetek i miał już ułożone naprawdę bardzo dużo fitów. Na, następnym prezentem będzie lampka Supreme. Nie jest to jakby oficjalna lampka yy, i to nie jest taka lampka ta, taka malutka, tylko to jest taki wielki L E D z, no, z logiem Supa. Są też z logiem jakiegoś A S S C, Vilon, O V O, Palace, Off-White albo jakieś tam Bape'y są. Jedynym miejscem, gdzie wiem, że można coś takiego kupić, jest to Hype Room. Tutaj pewnie wielu was będzie się pytało o Instagrama, więc tutaj go macie. Ja na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będę mieć taki lampion jakby Supreme i na niego czekam, więc tyle. Czekam długo, ponieważ teraz ma jakieś problemy jakieś, potrzebuję troszkę więcej czasu na zamówienia. Przechodzimy już do droższych rzeczy, widzę, że już nie widać tego tak dobrze na kamerze. Jest, są to pudełka na buty od Sneaker Equipment. Czemu to jest fajny prezent dla HYPEBEAST? Ponieważ załóżmy, jesteście rodzicem, kupujecie swojej młodej dwunastoletniej HYPEBEAST cztery takie pudełka i ma na swoje jazzy Red October miejsce, ma na swoje Air Jordany z Offem miejsce i to jest naprawdę spoko, spoko opcja z tym pudełkiem, bo ja sobie trzymam na przykład to na półce w pokoju, takie pudełko i widać wszystko, cały butek w środku. No więc to jest kolejny prezent. Jego cena to sto dziesięć złotych za dwa takie pudełka. Myślę, że naprawdę się opłaca, bo jest fajne i tyle. E, dobra, teraz coś ściśle powiązanego z e, butami. Jest to ich renowacja i czyszczenie. E, od Sneaker Boys. Jest to jedyna taka firma w sumie, którą znam, która robi to dobrze e, i którą widziałem, jak pracuje. E, dlatego właśnie e, tą firmę wam polecam. E, czemu czyszczenie butów? No bo e, dużo osób ma po prostu brudne buty e, albo potrzebują renowacji i e, w sumie taki prezent na święta, e, jakiś może bon, kupienie takiej renowacji to jest naprawdę spoko pomysł, bo najtańsze czyszczenie jest za siedemdziesiąt cztery złote, a najdroższe za osiemdziesiąt cztery złote.
Po prostu będziecie mieli czystsze buty. Ale kolejną opcją, e, którą, e, która w sumie niedawno wyszła, przynajmniej tak mi się wydaje, bo wcześniej tego nie widziałem, e, są to karty podarunkowe na Chmielną. Od pięćdziesięciu do pięciuset złotych na ich stronie. Taki voucher do Chmielnej, możecie kupić sobie tam jakieś butki, jakieś dziewięćdziesiątki siódemki może wam się uda wyrwać, na pewno jakieś Air Force'y, e, może jakieś N M D dziewięćdziesiątki piątki, coś w tym stylu. Albo, nie wiem w sumie czy to zadziała, ale możecie przewalić wszystko na automat, który będzie jeszcze odgrywać istotną rolę na tym kanale, mam taką nadzieję przynajmniej. Kolejne vouchery, jej! Kolejnym voucherem jest to voucher do Grail Pointu, o którym już wam mówiłem, który wam zapowiada, zapowiadałem. Są na pięćset i na tysiąc złotych. W sumie spoko opcja też, tak jak te inne, które wam pokazałem, bo za te pięć stów w Grail Poincie możecie kupić sobie, załóżmy, Tisa Bape'a e, za taką kartę podarunkową, a za takiego tysiaka moglibyście sobie kupić e, albo jakiś hoodie może Palasa, o ile nadal jest. Nie wiem, nie, nie mogę wam powiedzieć, co sobie możecie kupić, bo po prostu cały asortyment tam się bez przerwy przemienia. Ale jakbym ja miał yy, taką kartę podarunkową do Grail Pointu, prawdopodobnie jakbym miał tą za pięć stów, to dopłaciłbym stówę i kupił sobie cegłę supa. To by był najgłupszy wydatek w moim życiu, ale w końcu by się jej pozbyli. Ostatnia, ale chyba najciekawsza opcja yy, będzie to custom, jakby na wasze życzenie, custom taki, jaki wy chcecie, yy, na Air Force'ach, też od Sneaker Boysów. Za siedem stów e, możecie kupić sobie swój własny projekt na Air Force'ach. E, w cenie jest cena buta, a czas oczekiwania na takiego customa to jest do czternastu dni roboczych według Sneaker Boysów, ale czasami może coś wypaść i przedłużyć się to troszkę, ale moim zdaniem warto czekać, bo kurde, własny but z, załóżmy, z Creeperem e, musi być naprawdę bardzo fajny, ale załóżmy chcecie kupić coś oryginalnego e, bliskiej osobie i też coś, czego na pewno nie zapomni, to na przykład bierzecie jakieś e, jej, załóżmy jej ulubioną postać z kreskówki bierzecie chociażby. Załóżmy, niech będzie tutaj e, Finn z Pory na Przygodę. E, I właśnie zlecacie Sneaker Boysom, żeby wykonała takiego customa z Finnem Pory na Przygodę. I no to jest chyba najbardziej oryginalne i najciekawsze, co możecie sprawić swojemu bliskiemu No bo jest unikatowe i macie pewność, że nikt czegoś takiego nie będzie miał, chyba że wybierzecie jakiś gotowy już custom, to wtedy może być większy problem. W sumie chyba z całych prezentów na tyle. Jeszcze takim dopełniaczem, e, którego nie chciałem umieszczać w filmiku, ponieważ może wam to zbyt długo iść, to są e, okularki. Naprawdę dużo przedmiotów z AliExpress, tylko jest taki problem, że na święta to na pewno nie dojdzie, no bo z AliExpress to idzie naprawdę długo. Dlatego to tak jakby pod koniec i nie, nie wliczam już tego do czegokolwiek, ponieważ no te okularki za jedną parę kosztuje tam trzydzieści centów czy coś w tym stylu, więc no. A, no i ship jest zazwyczaj darmowy, przynajmniej przy moich tak było. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że fajnym prezentem jest y, na przykład taki chest rig. Y, ten jest akurat od Camouflage. Jest on naprawdę pojemny, fajny. Tu ma kieszonki, tutaj też ma kieszonkę. Jest naprawdę bardzo poręczny. Jego cena to około sto pięćdziesiąt złotych, więc fajnie jest kupić taki prezent. Szczerze, tak bym dostał to, kominiarę i skiety na przykład supa, to dla mnie ten prezent był już, byłby już gotowy, nie musiałbym niczego więcej dostawać. A troszkę gorszą alternatywą dla chest rigu są shoulder bagi. Tutaj jest taki od Custom Bags. Dobra, w tym odcinku to już na tyle. W sumie mam nadzieję, że jakoś pomogłem, jakoś naprowadziłem was mniej więcej na to, co chcecie kupić. Tak ogólnie jeszcze polecam kupować hoodie. Niekoniecznie musi być jakieś Supreme czy inne takie. Może być na przykład takie hoodie od Zoology albo od jakichś innych polskich marek streetwearowych, jakiegoś, nie wiem, Sneakerhearta, Line'a może. Naprawdę macie duże pole do popisu i też w komentarzach wypisujcie, co wy byście polecili, polecili kupić HYPEBEAST. Ode mnie to wszystko i w sumie się żegnam, papa.
Bling, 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 pinky ring fiend. Newport bus, no fucks with me. Scaffold off in a golf R P. Fuck a op singing in station like Glee.